Witam Państwa w kolejnej odsłonie cyklu portalu eGarwolin Kilka pytań do. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest starosta powiatu garwolińskiego Mirosław Walicki. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Nie będziemy jednak rozmawiać ani o polityce, ani o inwestycjach realizowanych na terenie powiatu. Dziś wyjątkowo skupimy się na walce o zdrowie i życie. Panie Mirosławie, w dobie powszechności dostępu do internetu, królowania mediów społecznościowych, googlania i scrollowania, wyszukanie osoby, która pełni funkcję publiczną, jest bardzo proste. Wpisując w wyszukiwarkę Pana imię i nazwisko, znajdziemy jednak zdjęcia, które bardzo się różnią. Ile kilogramów dzieli te zdjęcia z teraz i sprzed 3 lat?
Pani redaktor, te kilogramy niestety wahają się, natomiast maksymalnie schudłem około 50, ponad 50 kilogramów, więc to się waha od 40 kilku do 50 kilku kilogramów.
Ile pan kilogramów ważył najwięcej?
Najwięcej ważyłem 145 kilo.
Przy wzroście?
172 centymetry.
Czy to był ten moment, gdy zdecydował się pan zawalczyć o siebie po raz kolejny? Bo podejrzewam, że tych diet, prób było sporo. Czy wcześniej one przynosiły efekt?
Po raz pierwszy zacząłem swoje odchudzanie, kiedy do około 30, może przed 30 ważyłem 60 kilka kilogramów, przytyłem do 80 i to był moment, kiedy zobaczyłem, że powinienem się wziąć za siebie. Rozpocząłem odchudzanie takie drastyczne, myślę, że blisko rok, pół roku na sokach, z półtora roku bez mięsa i takie drastyczne diety. Schudłem, no ale od tamtej pory rozpoczął się mój jeden kilkunadziesięcioletni efekt jojo. Odchudzanie pewnie doliczyłby się z 10 razy. Udawało mi się zrzucać po 30 kilka kilogramów, sport, dużo jeżdżenia rowerem przez cały rok po kilkadziesiąt kilometrów dziennie. Efekt oczywiście był, ale w momencie, kiedy przestawałem się ruszać, przytyłem niemal dwukrotnie więcej niż poprzednio. Efekt taki, że jak Państwo mogą sobie policzyć, z 64 kg w wieku lat tam 30 do 140 kilku w wieku lat 48.
Efekt jojo i jego wpływ na samopoczucie, na psychikę też przede wszystkim, nie tylko na nasze fizyczne stany, doskonale znają chyba wszystkie osoby, które zmagają się z nadprogramowymi kilogramami, szczególnie z tymi, gdy jest ich więcej. Ile lat łącznie zmagał się pan z otyłością i jak pan wtedy funkcjonował prywatnie, ale też zawodowo?
Wcześniej i później, gdy został pan już włodarzem powiatu. I z jakimi emocjami wraca pan myślą do tamtego czasu?
Pewnie łatwo policzyć ponad 20 lat tej walki. Walki częściowo skutecznej, bo tak jak mówiłem, nawet jak ważyłem ponad 100 kg, 120 kg, to też aktywnie grałem w piłkę jako samorządowiec w turniejach, praktycznie co tydzień 2-3 godziny gry w piłkę. Walczyłem. Natomiast gdzieś po przekroczeniu jakiegoś etapu już się poddałem i <clears throat> no tak, to jest nie tylko poddanie się w walce z otyłością, ale także poddanie się na każdym innym polu. To są kompleksy, to jest chęć czy niechęć pokazywania się publicznie, niechęć wystąpień publicznych, unikanie kontaktu z ludźmi. To jest dosyć ciekawe uczucie, kiedy patrzysz i zawsze wiesz, że jesteś najgrubszy na sali. I to jest chociażby przez to może też w centrum uwagi, ale w bardzo negatywnym stopniu, negatywnym kontekście, więc oczywiście wpływ na psychikę olbrzymi, a szczególnie widoczny dla mnie, kiedy już te kilogramy zgubiłem.
Schudł pan około 50 kg. Wiemy już, domyślam się, że to nie jest efekt diety cud, prawda? Co panu pomogło i co może pomóc innym osobom, które zmagają się z otyłością określaną jako choroba XXI wieku?
Pani redaktor, powiem, że otyłość, ja jestem otyły, to nie jest tak, że ja doszedłem do tego, do czego bym chciał dojść i to jest jeszcze przede mną. Natomiast mówimy o tej otyłości olbrzymiej, o tym stanie, kiedy człowiek nie jest w stanie normalnie funkcjonować. Ja dopóki mogłem i walczyłem, starałem się robić, tak jak mówiłem, przy pomocy sportu. Jeżdżenie rowerem, pływanie, kijki, bardzo dużo kijków, po też kilkanaście kilometrów dziennie, codziennie. I walczyłem. Natomiast jak się przekroczy pewien etap, już sił do walki nie ma, męczy się człowiek wszystkim, nawet siedzeniem, i to już jest równia pochyła. Ja nigdy nie spodziewałem się, że dojdę do takiego etapu, że podejmę decyzję o operacji, tak? Bo mówimy tutaj o operacji bariatrycznej. <clears throat> Wiedziałem, że już kolejnych prób nie jestem w stanie podjąć.
I zdecydowałem się na ten drastyczny krok pod wpływem rozmów ze znajomą panią doktor, która pracuje w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, pochodzi z Garwolina. I ona jakby zwróciła uwagę na to, że powinienem rozważyć tą operację. Etapy przygotowań do tej operacji, konieczność schudnięcia, konieczność zmiany trybu życia. To już był jakiś sukces, natomiast sama operacja, śmiało mogę powiedzieć, że to była rzecz, która uratowała mi życie w sensie dosłownym, takim fizycznym, ale także pomogła stanąć na nogi pod takim względem mentalnym, psychicznym.
Ile czasu zastanawiał się pan nad tą operacją i kiedy zapadła ta ostateczna decyzja? Czy towarzyszył jej strach, jakieś konkretne obawy lub wątpliwości?
Samo już takie konkretne podjęcie decyzji to jest, nie wiem, może jeden dzień, bo pani doktor zaprosiła mnie do siebie, zaprosiła, bo jest członkiem takiego zespołu, który tę operację przeprowadza, bo to jest cały zespół, to nie jest tylko chirurg czy lekarze bezpośrednio operujący, ale to są dietetycy, psychologowie i to jest cały zespół. Zaprosiła mnie do siebie na jakąś rozmowę, na jakieś badania. Ja do samego końca nie wiedziałem, o co chodzi. Ja myślałem, że pojadę, może mnie skieruje na jakieś turnusy odchudzające, być może jakaś rozmowa psychologiczna. Ona konkretnie posadziła mnie przed szefem tego zespołu, przed chirurgiem, który powiedział albo tak, albo tak. No i to trwało chwilę, jak się zdecydowałem. W domu wszyscy zszokowani, że to chodzi o operację. Ja też byłem bardzo daleko od tej myśli, od tego, że to jest operacja. Słyszałem o tych operacjach, ale myślałem, że to jest w ogóle nie dla mnie i sobie spróbuję sam poradzić jednak. <clears throat> Ale po rozmowie z tym chirurgiem, profesorem, no zdecydowałem, że jednak to zrobię. No i to było bardzo szybko i nie miałem jakichś wielu wątpliwości, a strachu na pewno.
Jak wyglądała kwalifikacja do tej operacji, jej przebieg i z Pana doświadczenia, rozmów z tym zespołem całym, dla kogo dedykowana jest operacja bariatryczna i co pewnie ważne dla części naszych widzów być może, czy jej koszt jest na każdą kieszeń?
Pani redaktor, nie pamiętam w tej chwili, chyba powyżej 21, ja nie pamiętam, jest jakiś współczynnik BMI, przepraszam, nie pamiętam w tej chwili, gdzie te operacje wykonywane są z refundacji Narodowego Funduszu Zdrowia, więc ludzie o dużej otyłości po zakwalifikowaniu się czy po wejściu na tą ścieżkę, która składa się, tak jak powiedziałem, z wizyt, kolejnych wizyt u lekarzy specjalistów, między innymi musiałem uregulować sprawę snu, bo na przykład okazało się, że w czasie snu miałem bezdech, więc to trzeba było najpierw z tym sobie poradzić. Badanie oczywiście serca, wydolności, tego typu spraw, by jak podejść do tej operacji, żeby była ona bardzo bezpieczna. To trwało kilka miesięcy. Oczywiście na te wizyty się czekało. Problem też taki, że to był gdzieś okolice pandemii, więc to też tak prawdę powiedziawszy, tak, w ostatniej chwili załapałem się na tę operację, później te operacje już nie były wykonywane przez jakiś czas.
Trudny czas.
Tak jak powiedziałem, próba wyprowadzenia tych podstawowych wskaźników zdrowotnych na prostą i dopiero osoba względnie zdrowa i przygotowana może być operowana. Z tego, co słyszałem, no też około 90% no później wraca. No ja też już miałem taki etap powrotu, no ale się też znowu zawziąłem, też pewnie kilka miesięcy, pół roku pływałem i zrzuciłem i znowu, i pewnie tak moje życie dalej będzie wyglądać. Natomiast no skok jest całkowity i jeżeli miałbym kogoś zachęcić i swoim przykładem, to bardzo, bardzo polecam i myślę, że już kilka osób udało mi się namówić i też są szczęśliwe.
O ile zmniejszył się Pana żołądek i co musiał Pan zmienić po przejściu tej operacji, aby nie tylko schudnąć te 50 kg, ale mimo tych czasowych wahań wagi jednak utrzymywać ten efekt i nie wracać do tego, co było?
Pani redaktor, nie jestem dobrym przykładem, natomiast trzeba się kontrolować. Żołądek zmniejszył się o 4/5, czyli została 1/5 żołądka. Początki to gerberki, jedzenie naprawdę takich śladowych ilości jedzenia. Według książek powinienem trzymać dietę i pewnie, jeżeli mnie usłyszy moja pani doktor, która to prowadzi, to pewnie się zdenerwuje, ale no, lubię jeść, natomiast z przyczyn fizycznych No, chociażby to zmniejszenie żołądka. Nie mogę dużo zjeść i staram się tego pilnować. Tak jak powiedziałem, miałem epizod takiego już przytycia po tym, ale się wziąłem w garść. Na pewno nie można zrezygnować z wysiłku fizycznego, to jest podstawa. Ona też, ten wysiłek fizyczny też pomaga w głowie sobie ułożyć pewne rzeczy i odejść od jedzenia, odejść od lodówki. Nie zmieniłem niestety jakiś taki, bo często moi znajomi, czy ludzie, którzy tą operację przeszli, którzy też z sukcesem zmienili sposób odżywiania. Ja niestety nie jem to, co lubię, może nie w takich ilościach i na pewno nie w takich ilościach, bo nie jestem w stanie, ale generalnie jeśli chodzi o jakość życia, no mówię tu, a jedzenie jest ważnym dla mnie elementem, nic się nie zmieniło poza ilością.
Utrata kilogramów to jedno, ale taka operacja, wydaje mi się, zmienia ogólnie życie. Jak wpłynęła ona i efekty tej operacji na Pana samopoczucie, na pewność siebie, na pracę, na relacje? Czy Pan i Pana bliscy dostrzegacie zmianę nie tylko tę fizyczną w kilogramach, w centymetrach? Wspomniał Pan, że udało się też kogoś zainspirować do podobnej zmiany.
Na pewno, tak jak powiedziałem, ta operacja i sama walka z tymi kilogramami i daje pewność siebie, efekt tego, czyli to, że patrzysz i nie jesteś jednak już najgrubszy na sali i ludzie na ciebie patrzą i słuchają nie dlatego, że jesteś najgrubszy, żeby się z ciebie śmiać albo jak na pewien okaz, tylko cię słuchają, bo masz coś do powiedzenia. <clears throat> Sama przyjemność robienia zakupów, ubrań, których nie miałem od lat tych 20, bo pójście do sklepu i kupowanie jedynej rzeczy w sklepie, która jest dla ciebie rozmiarowo, to nie jest to samo, co robienie zakupów. Więc jak było mi coś trzeba, to po prostu wchodziłem i szukałem największej rzeczy i wychodziłem. Ewentualnie korekty u krawca. Więc te osoby, które wiedzą, o czym mówię, no to w momencie, kiedy wreszcie wracasz do starego i idziesz do sklepu i przymierzasz i jedna rzecz jest za duża, za mała, jedna ci kolorystycznie pasuje i masz ten wybór, to jest coś, może głupio to zabrzmi, ale jest to ważne. No to jest jakiś element takiej normalności, którą człowiek osiąga, kiedy jest normalnych rozmiarów, nazwijmy, tak, w miarę normalnych, bo tak jak powiedziałem, jeszcze dużo brakuje. Tak, udało mi się zainspirować kilka osób, między innymi moją siostrę.
Jeszcze ze trzy osoby, no, ale myślę, że siostra się nie obrazi, jak powiem, że też.
Jakieś spektakularne spadki wagi w tych przypadkach, jeżeli ktoś już przebył tą operację?
No jeden też z dalszej rodziny, kolega, który był kierowcą, czy jest kierowcą tira, już ponad 100 kg schudł.
Niesamowity efekt. A praca zawodowa mocno obciążająca i z predyspozycjami.
Jeszcze szybciej niż ja. Tak, tak. Tak jest. Widziałem go ostatnio, nie poznałem, bo to z 200 ileś na 90 kilka chyba waży. To jest zupełnie inny człowiek. Zresztą nie mam przy sobie do dzisiaj na granicy, czy w czasie kontroli policji, czy gdzieś wchodząc, muszę przekonywać, że to ja. Kiedy pokazuję dowód sprzed kilku lat, ludzie nie wierzą. Nie?
To miłe uczucie.
No tak, tak.
Panie Mirosławie, prosząc Pana o tę rozmowę, zapytałam, czy zatrzymał Pan jakieś ubrania z czasu sprzed operacji i czy przyniesie Pan je do studia. Udało się coś znaleźć? Pokaże Pan widzom?
Udało się znaleźć. Mam jeszcze kilka ubrań. Jeszcze jakiś czas temu je trzymałem na wszelki wypadek. Teraz staram się już tego nie robić, ale mam jeszcze coś takiego oryginalnego, czyli mundur ochotnika Straży Pożarnej. Nie był z największych czasów, ale też się w nim już nie dopinałem.
Przymierzymy?
Proszę bardzo. Także tak mniej więcej, pani redaktor, wyglądało.
Myślę, że gdybyśmy użyli centymetra, to tutaj to by najbardziej też obrazowało ilość straconych i kilogramów, i w obwodach. Panie Mirosławie, bardzo dziękuję za to spotkanie, za tę rozmowę i przyjęcie zaproszenia do naszego studio. Wierzę mocno, że ta rozmowa może mieć szansę wpłynąć na życie ludzi, którzy być może tak jak Pan już stracili nadzieję na to, że ich życie może się zmienić, bo jest Pan i osoby, o których Pan nam dzisiaj opowiedział, mimo różnych potknięć i wahań w kilogramach, żywym przykładem na to, że warto, można i trzeba zawalczyć o siebie. Bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję, pani redaktor. Mam nadzieję, że ten mój przykład zachęci osoby, które mają problem, do rozważenia tej operacji.